Wreszcie się doczekaliśmy, czas rozpocząć pierwszą symulację z sezonu dwa tysiące dwudziestego drugiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego na wirtualnych ligach. Będzie to oczywiście Liga Mistrzów, tak jak zapowiadałem w ubiegłym tygodniu. Kto tym razem sięgnie po najważniejsze trofeum klubowe w Europie? Przekonajmy się. Szybko przypomnijmy sobie grupy. Nadmienię tylko, że ze względu na brak mającego zastąpić Maccabi Haifa Olympiakosu w FIFA dwadzieścia trzy, do grupy z Realem, Chelsea i Szachtarem dojdzie turecki Trabzonspor. Zdecydowałem się właśnie na nich, bowiem jako jedyni zaczynali eliminację do Ligi Mistrzów od ostatniej rundy i koniec końców nie awansowali. Rzućmy jeszcze okiem na terminarz. Na start ciekawym pojedynkiem będzie na pewno ten w Dortmundzie. W większości meczów łatwo da się wytypować faworyta, zarówno w grupach od A do D, jak i od E do H. W grupie E w oczy rzuca się jednak starcie Napoli z Bayernem. Liczymy na emocje, ale i na niespodzianki. Tak jak zazwyczaj w pierwszej serii gier pójdziemy grupami od A do H. Zaczynamy zatem w Brugii. Miejscowa drużyna w moich poprzednich symulacjach spisywała się nadzwyczaj dobrze, teraz jednak trafiła do znacznie bardziej wymagającej grupy i na samym starcie podejmowała Barcelonę. Duma Katalonii zademonstrowała swoją siłę. dwudziesta ósma minuta, Memphis posyła świetne podanie do Lewandowskiego i Polak technicznym strzałem strzela pierwszego gola dla nowego klubu w Champions League, a zarazem otwiera licznik bramek w całym turnieju. Cztery minuty później z prawej strony w pole karne wpadł Araujo, zacentrował na dalszy słupek i Depay do asysty dopisał sobie gola. Dzięki dwubramkowemu prowadzeniu obrona gości poczuła się dość swobodnie, co tuż przed końcem pierwszej połowy wykorzystał Noah Lang. Po zmianie stron Barcelona zaliczyła jednak piorunujące dziesięć minut, które na dobre zamknęły mecz. Najpierw dośrodkowanie wykończył niepilnowany Memphis Depay, ale asysta Lewandowskiego palce lizać. Chwilę później obrona Bruges znów została rozmontowana i na cztery do jednego dla gości podwyższył De Jong. Barcelona nie zwalnia, pięćdziesiąta ósma minuta, Lewandowski dostaje podanie od Depaya i strzałem zza szesnastki również ustrzela dublet. Na tym skończyło się strzelanie w wykonaniu Barcelony, ale ostatecznie wynik na dwa do pięciu w sześćdziesiątej trzeciej minucie ustalił Larin. Kanonada w Belgii na inaugurację, Barcelona znów demonstruje siłę. Z tak grającą Barsą na pewno trudno będzie powalczyć o pierwsze miejsce, zatem teraz przed nami pojedynek drużyn, które najpewniej powalczą o drugą lokatę. Borussia Dortmund kontra A C Milan. Od początku to Rossoneri naciskali i wreszcie w trzydziestej piątej minucie strzał Leo był blokowany ręką. Theo Hernandez strzelił w środek bramki, ale mimo to udało mu się otworzyć wynik. W drugiej połowie inicjatywę przejęła Borussia i w sześćdziesiątej siódmej minucie strzelec gola dla gości sam spowodował jedenastkę. Piłkę ustawił Marco Reus i mimo że nie był to najlepszy strzał, Maignan nie zdołał sięgnąć futbolówki.
Dwa rzuty karne, każdy po jednej stronie, sprawiają, że hit kończy się remisem. Szybki rzut oka na tabelę i przechodzimy do następnej grupy. Liga Mistrzów po ponad dekadzie wróciła na Ibrox. Rangersom na powrót do elity przypadł mecz z Tottenhamem. Gospodarze twardo postawili się rywalowi, lecz w siedemdziesiątej drugiej minucie Tavernier stracił piłkę pod własną bramką i z danego prezentu skorzystał Harry Kane. Koguty nieznacznie, ale zwyciężają. To był mecz drużyn ze Szkocji i Anglii, a teraz czas na starcie austriackiego Salzburga z niemieckim Eintrachtem. Triumfatorzy Ligi Europy w osiemnastej minucie wdarli się w pole karne rywali i wynik meczu otworzył Kostić. Potem pierwsze skrzypce zaczął grać duet Alario-Kolo Muani. dwudziesta szósta minuta, Alario zamyka akcję i mamy zero dwa. W trzydziestej trzeciej minucie strzelec odwdzięczył się asystą i tym razem Kolo Muani wpakował piłkę do siatki. Jeszcze przed przerwą padł kolejny gol według tego samego schematu. Alario z lewej strony do Muaniego i mamy zero do czterech. Kropka na D została postawiona w sześćdziesiątej dziewiątej minucie. Ponownie role się odwróciły, Alario wykończył górne podanie Muaniego i ustalił wynik. Pogrom w Salzburgu, Eintracht obejmuje tym samym pozycję lidera grupy tuż przed Tottenhamem. Przechodzimy do grupy C, gdzie na początku oglądamy spotkanie Dinamo Zagrzeb kontra Juventus. Bianconeri prezentują dość niestabilną formę i w trzynastej minucie byliśmy świadkami kolejnej sensacji. Sprytem w polu karnym wykazał się Iwanuszec i pokonał Wojciecha Szczęsnego. Goście zareagowali po upływie kolejnych trzynastu minut. Do remisu mocnym strzałem z linii pola karnego doprowadził Vlahović. To już końcówka pierwszej połowy, znów atakuje Dinamo. Orsic znalazł sobie miejsce i z trudnej pozycji przyłożył w same widły. Piękny gol, Chorwaci znów obejmują prowadzenie. Juventus zaś uskutecznił pogoń za wynikiem jeszcze przed zmianą stron. Po raz kolejny ze skraju szesnastki huknął Vlahović i mamy dwa dwa. W drugiej połowie Serb kontynuował swoją strzelecką passę, tym razem uciekł obrońcom w polu karnym i tak oto ustrzelił hat-tricka. A żeby tego było mało, na dwadzieścia minut przed końcem powiększył swój dorobek o asystę, a na listę strzelców wpisał się Moise Kean. To jednak nie koniec strzelania. siedemdziesiąta ósma minuta, do głosu znów dochodzi Dinamo i Petković strzela bramkę kontaktową. Juventus nie chciał dopuścić do straty kolejnej bramki i stale naciskał. osiemdziesiąta siódma minuta, rzut rożny, Di Maria centruje i obrońca przy próbie wybicia trąca piłkę ręką. Do jedenastki podchodzi oczywiście Vlahović i pewnie strzela czwartego gola w meczu. W kolejnym spotkaniu bramki sypały się jak z rogu obfitości. Bianconeri wracają do Turynu z tarczą. A jak na wyczyny Vlahovicia odpowie Erling Haaland, przekonajmy się przy okazji pojedynku City z Bayerem Leverkusen. Tu akurat na gole trzeba było czekać do drugiej połowy i nie trudno zgadnąć, kto otworzył wynik.
Obywatele nie poszli jednak za ciosem, a wręcz przeciwnie, po godzinie gry do remisu doprowadził Frimpong. Zwiastowało to emocjonującą końcówkę. W osiemdziesiątej piątej minucie znów zaatakowali gospodarze, na pozycji dobrze pokazał się Andryś i również pokonał Edersona. Aptekarze sensacyjnie prowadzą z mistrzami Anglii, ale ci się nie poddają. Oto rzut wolny w doliczonym czasie, De Bruyne dośrodkowuje prosto na głowę Grealisha, który pokonuje wysuniętego Hradeckiego i tak oto obywatele rzutem na taśmę wyrywają punkt. Mimo wszystko goście muszą być mocno rozczarowani i remis nie może ich zadowalać, zwłaszcza po tym, jak zaprezentował się Juventus. Rok temu na Parken doświadczyliśmy chwil grozy i wielkiej dramaturgii przy okazji występów reprezentacji Danii na Euro, a teraz do Kopenhagi zawitała Liga Mistrzów. Lokalny zespół na początku podejmował Atletico. Faworyt z Hiszpanii bardzo szybko zaczął spełniać oczekiwania. Już w dziewiątej minucie wynik sprytnym strzałem otworzył João Felix. Swoją przewagę goście potwierdzili w drugiej połowie. Po godzinie gry Griezmann niemalże wygiął poprzeczkę i po tym strzale sędzia wskazał na środek boiska. Powtórka w technologii goal line nie pozostawia wątpliwości. Mamy dwa zero dla Atletico. Kropkę nad i kwadrans przed końcem postawił zaś Thomas Lemar. Pewne zwycięstwo i wynik zgodny z oczekiwaniami. Równie dobrze, a nawet lepiej P S G poradziło sobie na wyjeździe w Lizbonie. Zaczęło się w dwudziestej pierwszej minucie, gdy drogę do siatki znalazł sytuacyjny strzał Mbappé. Po kilku minutach Francuz był przewracany na skraju pola karnego i sędzia wskazał na wapno. Jedenastkę pewnie wykorzystał Neymar. Niezwykle aktywny w tym meczu Mbappé jeszcze przed zmianą stron wpisał się na listę strzelców po raz drugi. Nikt nie miał wątpliwości, że goście wrócą do Paryża z trzema punktami, ale ci nie mieli dosyć. sześćdziesiąta dziewiąta minuta, obrona Benfiki znów została rozmontowana i Neymar również ustrzelił dublet. Kolejny gol padł niemal natychmiast, tym razem Neymar błyskotliwie zgrał do Mbappé i Francuz jako kolejny w tej kolejce zdobył hat-tricka. Brazylijczyk postanowił nie pozostawać dłużnym, w końcówce zebrał piłkę dwadzieścia pięć metrów od bramki, obrał dogodną pozycję i mocnym strzałem także zapakował piłkę do siatki po raz trzeci w meczu. W kolejnej grupie uświadczyliśmy gradu bramek, poza tym dwa hat-tricki w jednym spotkaniu na takim poziomie to nie zdarza się często. Za nami dopiero połowa meczów, teraz czas na grupę E i wizytę na najmniejszym stadionie w tegorocznej edycji Champions League. Victoria Pilzno kontra Sevilla, w barwach gospodarzy między innymi Jan Sykora i Jan Kliment, którzy przecież nie poradzili sobie w polskiej lidze. Na tle silniejszych rywali z Andaluzji także nie pokazali wiele, aczkolwiek temu trudno się dziwić. Do rzeczy, czwarta minuta, Victoria traci piłkę pod własną bramką i wynik otwiera Papu Gomez. Tuż przed przerwą z piłką zabrał się Corona i podwyższył na dwa do zera. Asystował mu En-Nesyri.
A po godzinie gry zawodnicy zamienili się rolami. To Meksykanin podawał, a Marokańczyk ustalił wynik. Kolejna hiszpańska drużyna ogrywa na wyjeździe słabszego rywala. Czas na kolejny hit tej kolejki, w którym podobnie grają drużyny z Włoch i Niemiec. Ponadto jeszcze niedawno podtekstem dla tego spotkania mogła być konfrontacja Piotra Zielińskiego z Robertem Lewandowskim. Bayern nie odczuwał zbytnio braku Polaka, stale naciskał i mimo że Włosi dzielnie się bronili, wreszcie w czterdziestej pierwszej minucie sposób na Mereta znalazł Sadio Mane. Kto w przerwie zwlekał z powrotem na trybuny, niech żałuje. Oto czterdziesta dziewiąta minuta i kapitalny strzał w wykonaniu Piotra Zielińskiego. Czysty artyzm w Neapolu, reprezentant Polski doprowadza do remisu. Pierwszoplanowym bohaterem wieczoru został jednak kto inny. osiemdziesiąta siódma minuta, wciąż utrzymuje się remis, Coman dostrzega Sadio Mane, a Senegalczyk trafia do siatki po raz drugi i wyszarpuje trzy punkty dla mistrzów Niemiec. W przeciwieństwie do meczu w Dortmundzie ten hit nie zawiódł, mieliśmy spektakularną bramkę i emocje do samego końca. Liderem grupy po pierwszej serii gier zostaje jednak Sevilla. Teraz przed nami grupa F, którą rozpoczynamy spotkaniem zastępującego Maccabi Haifa Trabzonsporu z Chelsea. O dziwo, Turcy sprawili Londyńczykom sporo problemów, ale w końcówce pierwszej połowy do gości uśmiechnęło się szczęście, gdy obrońca przypadkowo zagrywał ręką w szesnastce. Jorginho ośmieszył bramkarza i strzałem podcinką trafił na zero do jednego. The Blues byli chyba jednak zbyt pewni swego, bo z samej końcówce za bardzo się rozluźnili i Diagne nie trafił na jeden jeden. Trabzonspor w ostatniej chwili wyrywa remis faworytowi i tym samym kolejny zespół z Anglii zalicza falstart. Realowi Madryt wizyty w Warszawie przywołują mieszane uczucia. Królewscy w dwa tysiące czternastym roku na Stadionie Narodowym, co prawda w sparingu, ale przegrali z Fiorentiną, a co wydarzyło się, gdy ostatnio odwiedzili Łazienkowską, nie trzeba chyba przypominać. Teraz Real odwiedził stadion Legii przy okazji meczu z Szachtarem. Niestety drużyna z Ukrainy w wirtualnej rzeczywistości wciąż gra na zamkniętej już od lat Donbas Arenie. Spotkanie rozpoczęło się dość sensacyjnie, bo już w czwartej minucie Sikan okazał się szybszy od Courtois i pod jego ręką wepchnął piłkę do siatki. Szachtar utrzymywał prowadzenie do końcówki pierwszej połowy, wtedy podanie Benzemy na gola zamienił Vinicius. Druga połowa to już koncert gry królewskich. W pięćdziesiątej piątej minucie Vinicius odwdzięczył się asystą i Benzema zmienił wynik na dwa jeden dla gości. Oto zaś sześćdziesiąta czwarta minuta, Benzema powiększa swój dorobek o kolejną asystę, a do siatki trafia Luka Modric. Na dwadzieścia minut przed końcem Chorwat ruszył do podania tym razem od Viniciusa i ustrzelił dublet. Warty uwagi jest też rzut wolny z ostatnich minut meczu. Toni Kroos z dwudziestu pięciu metrów posłał prawdziwą petardę w samo okienko, bramkarz był bez szans. Obejrzyjmy to jeszcze raz, bowiem niestety akcję nieco ucięło. Real dał pokaz siły i został samodzielnym liderem grupy. Przenieśmy się na południe Francji, Na Orange Velodrome Marsylia grała z Liverpoolem. The Reds w tym sezonie prezentują się poniżej oczekiwań, także w tym meczu długo nie potrafili znaleźć sposobu na obronę rywali, ale wreszcie w trzydziestej siódmej minucie wynik otworzył Luis Diaz. Natomiast po zmianie stron, po podaniu Elliotta na dwa zero dla gości podwyższył Mohamed Salah. Kolejna akcja Liverpoolu, na strzał z dystansu zdecydował się Robertson i Guendouzi blokował ręką. Salah w zeszłorocznej wirtualnej Premier League notorycznie marnował rzuty karne, lecz teraz wykonał jedenastkę wzorowo. Wtedy wreszcie Marsylia się obudziła. Po pięciu minutach gospodarze rozklepali obronę rywali, a Alissona pokonał Alexis Sanchez. W osiemdziesiątej pierwszej minucie Guendouzi chciał zrehabilitować się za spowodowany rzut karny, uderzył z dystansu i po rykoszecie padła bramka kontaktowa. Trafienie zostało zweryfikowane jako samobój Van Dijka. Zapowiadała się emocjonująca końcówka, ale koniec końców wynik utrzymał się i Liverpool wraca na wyspy z pełną pulą. Inną drużyną z grupy G, która jak na razie w lidze gra gorzej niż się tego oczekuje, jest Inter. Nerazzurri w swoim pierwszym meczu Ligi Mistrzów mierzyli się z Porto. Problemy wicemistrzów Włoch ujawniły się w trzydziestej siódmej minucie, gdy Handanovicia pokonał Evanilson. W drugiej połowie jednak podopieczni Inzaghiego z determinacją podjęli walkę, co przełożyło się na wyrównanie za sprawą Lautaro Martineza. To wszystko, na co gospodarzy było stać. Inter dzieli się z Porto punktami i plasuje się za plecami Liverpoolu. Dotarliśmy wreszcie do ostatniej grupy. Widzieliśmy już mecz Rangersów, a teraz spójrzmy, jak przeciwko R B Lipsk poradzili sobie ich rywale z zamiedzy. Po kwadransie gry Celtic stworzył pierwszą groźną okazję i po nieudanym wybiciu bezpańską piłkę do bramki wbił Furuhashi. Tuż przed przerwą ten sam zawodnik uderzeniem z ostrego kąta zaskoczył Gulaciego ponownie i Szkoci dość niespodziewanie zeszli na przerwę z dwubramkowym prowadzeniem. Taki wynik utrzymywał się dość długo, ale po siedemdziesiątej minucie widowisko na dobre się rozkręciło. Najpierw w pole karne z prawej strony wpadł Juranović i jego podanie na gola zamienił O'Reilly. Lipsk na dziesięć minut przed końcem wreszcie odpowiedział, w szesnastce obrócił się Andre Silva i trafił na trzy do jednego. Natychmiast po wznowieniu gry Celtic zaskoczył obronę gości i tym sposobem Furuhashi trafił po raz trzeci w tym meczu. Minęły kolejne trzy minuty i znów piłka wylądowała w siatce. Werner, mimo że był pociągany za koszulkę, zdołał oddać świetny strzał i tak oto ustalił wynik na cztery do dwóch. Warto odnotować, że w tym meczu wpadł już czwarty hat-trick w kolejce. Dwukrotnie odwiedzaliśmy Glasgow, a pierwszą serię gier kończymy drugą wizytą w Lizbonie, gdzie Sporting podejmował Ajax. Na gole przyszło trochę poczekać, ale znów padło ich dużo. czterdziesta minuta, z piłką w pole karne zabrał się Taylor i mocnym strzałem przy bliższym słupku pokonał bramkarza. To już druga połowa, tym razem akcję samemu pociągnął Bergwijn i dośrodkowując trafił obrońcę w rękę. Dusan Tadic strzałem w prawy dolny róg zamienił rzut karny na gola i zwycięstwo wydawało się raczej niezagrożone. Wtedy jednak Sporting ruszył do odrabiania strat. Po pięciu minutach bramkę kontaktową zdobył Edwards. To już końcówka, Sporting wciąż naciska, podręcznikowo zagrana akcja i Santos pakuje piłkę do siatki.
Kolejne w tej kolejce wyrównanie rzutem na taśmę, tym razem po comebacku w niecałe dwadzieścia minut. Dzięki temu Celtic z kompletem punktów zostaje samodzielnym liderem grupy. Pierwsza kolejka Wirtualnej Ligi Mistrzów za nami. Oto podsumowanie wyników, jakie w niej padły. Jako że średnia bramek w meczu wyniosła ponad cztery i aż czterem zawodnikom udało się zdobyć hat-tricka, z pewnością poczynię kroki mające na celu zbalansowanie gameplayu i ograniczenie ilości strzelanych goli. Ze względu na te wyczyny już teraz przedstawię również klasyfikację strzelców. Dwie bramki oprócz wymienionych zdobył również Mohamed Salah. Tymczasem dziękuję już za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku na Wirtualnych Ligach.